Czasem wydaje się, jakby czas się zatrzymał, bo pewne rzeczy po prostu się nie zmieniają.
I've written one more song.
Tego dnia niejedno wewnętrzne dziecko przebudzi się na wspaniałą emocjonalną podróż. Bo właśnie tego dnia, 1 czerwca 2024 roku, Michael Patrick Kelly zagra koncert tu, w Płocku, w amfiteatrze. Po wspaniałych koncertach w Krakowie i Sopocie zaliczam właśnie szalone trio koncertów Michaela z trasy B.O.A.T.S. Zapraszam na tę wspólną podróż. Kiedy w grudniu pojawiła się informacja o koncertach, pomyślałam sobie, że organizatorzy są troszkę optymistami. Organizują dwa duże wydarzenia w miastach, które, no umówmy się, nie są specjalnie rozchwytywane, szczególnie przed sezonem. Ale kiedy spojrzałam na mapę, pomyślałam sobie, nie, może jednak to się uda. Do Szczecina w końcu zjadą zapewne Niemcy, do Płocka warszawiacy i łodzianie, więc kiedy ogłosili sold out dla obu koncertów, byłam bardzo miło zaskoczona i po raz kolejny dostałam dowód na to, że Paddy jest po prostu the best. I ten koncert był tego kolejnym dowodem. Mieliśmy power, mieliśmy śmiech, mieliśmy wzruszenia,
Jezu, ufam Tobie.
mieliśmy 2,5 godziny wspaniałej muzyki na żywo. Ale po kolei. Płock 1 czerwca zaprezentował nam kapryśną aurę. Najpierw było duszno, a potem zaczęło lać. I lało, i wiało, i zerwała się burza, i waliło gradem. Schowałam się w samochodzie, żeby to przeczekać, ale to trwało dobre 2 lub 3 godziny. Zaczęły pojawiać się zdjęcia i filmy na necie z podtopień w Płocku. Ludziom zaczęło przeciekać do samochodów. Droga pod amfiteatrem w pewnym momencie była nieprzejezdna w ogóle. No w pewnym momencie autentycznie zaczęliśmy się bać, że ten koncert po prostu odwołają. Mimo że amfiteatr był zadaszony, tam też przeciekało. I ja byłam naprawdę w pewnym momencie przestraszona, że ten koncert jest po prostu zagrożony. Ale pocieszało mnie to, że za każdym razem, kiedy uchylałam sobie szybę w samochodzie, to słyszałam jakieś dźwięki dobiegające z amfiteatru, w sensie muzyka tam leciała. Więc pomyślałam sobie, że skoro przy tym Armagedonie robią próby, no to chyba nie jest tak źle. I faktycznie, około godziny 17 organizatorzy dali info, że koncert jest niezagrożony i wszystko odbędzie się zgodnie z planem. Uff. Bramki otworzyli o 18:40. Standardowo na miejscu był sklepik i jakieś budki z jedzeniem i piciem, ale ceny to kryminał. Ludzi przybywało i atmosfera gęstniała z minuty na minutę. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam to budowanie napięcia na koncertach Michaela. Leci taka ckliwa muzyczka z głośników, aż w końcu tam leci utwór Johnny'ego Casha tak coraz głośniej. I wtedy już wiadomo, że już zaraz, lada moment.
Lada chwila powinien się tu pojawić.
Nagle ten utwór cichnie, gasną światła, zapalają się te żółte ledy na scenie i zaczyna się to lekko złowrogo brzmiące intro z Diamonds and Metals.
Wchodzi zespół, a potem Patryk. I rozkręca się z każdą sekundą. I jak robi te kopniaczki, to aż chciałoby się razem z nim. Niesamowite uczucie dla mnie to było móc to obserwować z bliska. Tutaj mała dygresja na temat miejsc i biletów. Jak wiemy, my Kelly fani potrafimy rozwalić system, dosłownie. Przy kupowaniu biletów na koncerty w Opolu i Sopocie padły serwery. Jeszcze bardziej niesamowite jest to, z jakim humorem i dystansem wtedy podeszliśmy do tego, mimo ogromnych emocji tak naprawdę i, umówmy się, niedociągnięć ówczesnych ze strony organizatorów. Tym razem przygotowali się lepiej i z tego co pamiętam serwery nie padły, ale były jakieś takie dziwne sytuacje typu, że równo o 12, jak miała ruszać sprzedaż, to część biletów z pierwszych rzędów była już jakby wyłączona, tak jakby niedostępna. Przynajmniej ja tak miałam. Więc ja, jak jakiś inspektor, zasiadłam wtedy przed laptopem, otwarłam dwie strony z biletami i sprawdzałam to jeden sektor, to drugi, to na jednej stronie, to na drugiej, bo te bilety tak się pojawiały i znikały. Tu jakiś błysnął, tam jakiś błysnął, jak fajerwerki. Ja się czułam, jakbym śledziła taki radar burz z piorunami na żywo. I w końcu pojawił się bilet w sektorze L w drugim rzędzie za 230 zł. Przeglądałam chyba wszystkie możliwe zdjęcia z amfiteatru z każdej strony i mówię sobie: Martyna, bierz ten bilet, lepiej nie będzie. Na miejscu okazało się, że mam przed oczami towarzysza. Taki filar z kolumnami, więc stało się dla mnie jasne, dlaczego ten bilet był taki tani. Ale mówię o tym wszystkim dlatego, że byłam autentycznie zaskoczona tym, jak dobre to jest miejsce, jak dobrze tam było widać i słychać. Tam był czyściutki, wyraźny dźwięk. Poza tym koncert miał sold out, a to jednak oznacza, że Paddy jest na tyle charyzmatyczną osobowością, na tyle dobrym muzykiem, że ludziom po prostu zależy, by być na tym koncercie, nawet niezależnie jakie miejsca zajmą. Wracając do koncertu. Początek setlisty był dość standardowy. Było Earthquake, Throwback,
I just wanna throw back when I used to know that. Oh my God, I need a throwback when I used to know that you and I were co-stars. Oh my, my, my.
a potem
Dobry wieczór! It's so great to be here. We're very sorry about the Irish weather that I brought with me. Mea culpa. <laughs> Thank you so much. It's incredible to see so many happy faces. It's, you know, sometimes you walk in a room and there's somebody there that's not happy. Something feels strange. But when you walk into Płock and you got 4,000 smiling faces singing and clapping and dancing, it's incredible, guys.
Jak Paddy podbiegał na początku koncertu do tych sektorów pod sceną, to widać było, że ten entuzjazm tłum mu się udzielił. Jemu po prostu oczy aż rozbłysły i był tak uśmiechnięty, że aż się robiło ciepło na sercu. Tak jakby jakaś dodatkowa fala energii w niego faktycznie wstąpiła i to jest niesamowite, że te interakcje są tak wzajemne. Potem było Boats i mimo, że ikoniczna żółta łódka i tym razem nie dopłynęła do Polski, to przynajmniej przywiało flagę i muszę przyznać, że wyglądało to bardzo fajnie. Mała dygresja, żółta flaga ponoć jest na wodzie komunikatem wszystko ok. Tutaj naprawdę wszystko było ok i nagrania niestety nigdy nie oddadzą tego, jaki coś miało wydźwięk, ale muszę przyznać, że ta rozwiewająca flaga naprawdę dodawała jakiegoś takiego fajnego sznytu. No a potem oczywiście wiadomo, co było.
Out in the fields, farmers grew bread, with a call for their meals, they took for the shed.
I jak już jesteśmy przy latach 90., to absolutnie piękną i niesamowitą niespodzianką było One More Song.
Before everything goes wrong, oh yeah, one more song, keep it going on. Come on now, one more song, before everything goes wrong, oh yeah, one more song, keep it going on.
I potem kolejnym fajnym zaskoczeniem było Best Bad Friend. Troszkę mi tego brakowało na poprzednich koncertach.
Mon ami, mon ami, mon amigo, mon ami, mon ami, mon amigo, mon ami, mon ami, mon amigo.
To, co bardzo lubię w koncertach Paddy'ego, a raczej w jego sposobie bycia na scenie, to to, że bardzo często zerka na publiczność i dosłownie patrzy ludziom w oczy. Nieraz odmacha, nieraz się uśmiechnie, pośle serduszko. Nawet samo spojrzenie daje takie poczucie na ułamek sekundy, jakby się było z nim sam na sam na tym koncercie. Inna rzecz, jaką bardzo lubię, to sama publika. Fani Paddy'ego czy ogólnie Kelly Family to są takie pozytywne wariaty. Chcą się bawić i się bawią. Drzwi wywalą, okna wstawią. Ale dzięki temu atmosfera jest po prostu niepowtarzalna. I skoro jestem przy fanach i przy atmosferze, to muszę wspomnieć o kolejnej zorganizowanej akcji fanowskiej, która była po prostu nieziemska. Być może pamiętacie, jak opowiadałam o akcji w Sopocie, jak nie, to odsyłam do filmu, ale tym razem zarówno w Szczecinie, jak i w Płocku Zjednoczenie i wspólna fanowska siła dały po prostu efekt zapierający dech w piersiach. W Szczecinie utworzono z kartek flagę Polski, a potem Irlandii, natomiast w Płocku dolne sektory utworzyły flagę Polski, a górne ogromny, rozpościerający się przez całą szerokość amfiteatru napis B.O.A.T.S. Wow! Mimo że ja ze swojej perspektywy widziałam tylko literki TS, to naprawdę aż mi ścisnęło gardło ze wzruszenia. Żadne nagranie niestety tego nie odda, ale to było naprawdę przepiękne. Po raz kolejny ogromny ukłon w stronę organizatorów tej akcji za wymyślenie, za opracowanie, za obliczenie, wykonanie, rozdanie, rozpisanie instrukcji. Po prostu chapeau bas. Patryk pokazywał, że ma ciary. Jeszcze a propos atmosfery wytwarzanej zarówno przez artystę, jak i publikę, to warto wspomnieć o incydencie wyznawania miłości.
What did she say? I love you too. Kocham cię, Polska. I don't love you too. Shit, you got me out of my Start again. This is not for the boss. Get that man a beer. No more I love yous now. Oh no.
Pod koniec koncertu już się Paddy poddał i powiedział:
I love you too, brother.
myślę, że on teraz na koncertach w Polsce będzie bał się chyba jakiegokolwiek momentu ciszy. Ale skoro jesteśmy przy ciszy, to muszę wspomnieć o kolejnym wywołującym ciary momencie. Otóż, drodzy Państwo, po wielu latach do naszego kraju zawitał Peace Bell.
It was molded with used bombshells from war zones.
Został wytopiony z odłamków bomb ze stref wojennych.
At all my concerts, we always take a minute of silence for peace.
Na wszystkich moich koncertach zawsze robimy minutę ciszy dla pokoju.
Please join us tonight here in Płock for a minute of silence for peace.
Proszę, dołączcie do nas tutaj w Płocku do uroczystej minuty ciszy.
Minuta ciszy, kiedy milknie cały amfiteatr w jednym momencie, około 4000 ludzi, gdzie słychać tylko pojedyncze oddechy, to naprawdę wyciska łzy z oczu. Tylko gdzieniegdzie odzywały się telefony i messengery i mnie taka refleksja wtedy naszła, jak ciężko w dzisiejszych czasach o ciszę, o wyciszenie się. W jednym momencie milkniemy, ale te telefony ciągle żyją gdzieś tam swoim życiem i bardzo ciężko jest się odciąć w ogóle od bodźców. Niemniej ten moment to jest jedna z bardzo wielu rzeczy, za które cenię Paddy'ego jako człowieka i jako artystę. Był oczywiście moment przejścia między rzędami, by na ustawionej na górze scenie wykonać kultowe An Angel.
I wish I had your pair of eyes. Have last night in my dreams.
Piosenka ma 30 lat. To, jak te kilka tysięcy gardeł wyśpiewuje ją nadal po tylu latach z taką mocą, to jest kolejny, już nie wiem który, element wow. Potem Patryk schodził na scenę i udało mi się spełnić, mając 28 lat w metryczce, udało mi się spełnić moje marzenie i przybił mi piąteczkę. W zasadzie ja to chyba już wymusiłam po prostu, fakt, bo ja po prostu odeszłam od swojego miejsca, podbiegłam tam i już wystawiłam mu tą rękę przed twarz, żeby <laughs> po prostu pacnął przez ten ułamek sekundy, tak? Nie wiem, może jestem niepoczytalna, ale mi naprawdę na tym zależało. I wydaje mi się, że też trochę przez to, że on jest taki niedostępny, to rodzi się takie poczucie, że jest kimś takim nieosiągalnym, a chciałoby się z nim po prostu jak z kumplem zbić piąteczkę, tak? Nogi mi się trzęsły, miałam problem potem wrócić w ogóle na swoje miejsce, ale zostanie mi to w pamięci, zwłaszcza, że było to przy piosence Areci, przy której w dzieciństwie szalałam po prostu i mam przeogromny sentyment do niej. Także jestem usatysfakcjonowana i bardzo szczęśliwa z tego powodu. Spokojnie, nie jestem typem prześladowcy czy jakiegoś maniaka, żeby teraz nie myć tej ręki czy coś. Ale mi po prostu już tyle razy przeszła okazja koło nosa, że tym razem pomyślałam sobie, że jak już jestem w tym drugim rzędzie, to już chyba mi się uda, tak? I bardzo się cieszę, że mi się udało. Jeśli chodzi o setlistę, to oczywiście były hity takie jak Wonders, Beautiful Madness, Blurry Eyes, było też stare, ale jare No Fuss No Buzz czy Shake Away.
Na sam koniec już na bisie po raz kolejny nas zaskoczył i wykonał przecudowne, przekochane One More Freaking Dollar, połączone jak zawsze z We Will Rock You. Muszę na koniec powiedzieć jeszcze jedno, co uwielbiam. Nie bez powodu we wstępie powiedziałam, że pewne rzeczy się nie zmieniają, bo zwróćcie uwagę, Michael Patrick Kelly jest na scenie praktycznie od pierwszych dni swojego życia, tak? Od wielu lat jest frontmanem i showmanem i nadal, mimo że nie gra już z Kelly Family, stosuje na swoich koncertach te same elementy. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi.
Now let me see your hands. Oh, let me see your hands.
It's time to go home, okay? Yeah. Yeah, everybody's got to go home. You got to go to sleep. Kids got to go to school tomorrow. The parents got to go to work.
It's time to go to sleep, you know? You got some little children here tonight. They have to go to bed. Tomorrow's Monday. Tomorrow's not Monday?
Ktoś może powiedzieć, a, czyli każdy koncert jest taki sam. No właśnie nie, bo każdy jest wyjątkowy, ale to są takie charakterystyczne dla niego elementy, dzięki którym wiadomo, że jesteśmy na jego koncercie. Nieważne, czy to jest rok 97 i on gra razem z Kelly Family, czy to jest rok 2024 i on gra ze swoim zespołem. Jest jeszcze jeden taki moment niesamowity na tym koncercie, mianowicie jego zakończenie, ale mam na myśli tutaj przed bisem. Piosenka Home, która jest taka, jak wiemy, dość smutna i patetyczna, tak? Tam jest taki moment, że Paddy schodzi ze sceny, a potem cały zespół się kłania jednocześnie i potem każdy po kolei z tej sceny schodzi. I to jest, nie wiem dlaczego, ale to jest tak wzruszające. I pamiętam, że w zeszłym roku w Sopocie, jak była też moja rodzina ze mną na koncercie, to oni tak powiedzieli, ale że jak to, że to ten koncert się tak smutno kończy? Ale to jak wiemy na szczęście nie, bo tam potem jest bis, no nie, który też rozwala system. Ale właśnie ten moment jest tak niesamowicie jakoś tak wchodzący w głowę i piękny po prostu. Jeśli chodzi jeszcze o interakcję z publiką, to widać było, że bardzo się cieszył na widok bawiących się dzieci. Jedną dziewczynkę zaprosił na scenę, ponieważ miała banerek z napisem „Dziś jest Dzień Dziecka, czy mógłbyś zrobić mi prezent i zrobić sobie ze mną zdjęcie?” Więc to właśnie zrobił.
Who are you? Who are we? What do you see? See my
Potem jeszcze innej przede mną podarował butelkę. I to są te momenty, kiedy żałuję, że się tak szybko starzeję. Potem paru osobom jeszcze rozdał kostki do gitary. Patrick powiedział kiedyś w wywiadzie, że koncert to jest takie wydarzenie, z którego każdy wychodzi zadowolony. I mam nadzieję, że tak właśnie było, że te 3,5 tysiąca ludzi wyszło z koncertu z uśmiechem na twarzy i że Paddy nam wszystkim zrobił udany dzień dziecka. Pozdrawiam Was serdecznie. Tak na marginesie jest mi niesamowicie miło, że co po niektórzy z Was wypatrzyli mnie gdzieś tam w tłumie i zagadywali. To jest bardzo miłe, ale też takie motywujące i zobowiązujące dla mnie, żeby w końcu wszystkie swoje pomysły przekuć gdzieś tam na robotę po prostu i wziąć się do roboty i zacząć robić więcej tych filmów. Pozdrawiam jeszcze raz i do zobaczenia niebawem.